Dobra, jestem. Jestem, wróciłam. Możecie teraz zobaczyć, bo też chyba Wam zapomniałam powiedzieć. Czekajcie, troszeczkę się rozjaśnię. Ale też Wam nie wiem, czy powiedziałam, że jest nowy żyrandol. Tu zmieniłam. Tutaj wisi ten nowy. Także dobra, tu nagrywałam życzenia, szampany i te sprawy. Tu się muszę poukładać. Więc zacznijmy od zakupów pierwszych, które poczyniłam w sklepie Boots. I zakupiłam maskę. Ja widziałam całą serię tą u kogoś na filmiku, test tej serii, ale ja wiem, że mam szarlotkę i nie potrzeba mi czegoś więcej, bo wiem, że użyję Wam raz. Daisy przyszła. Użyłabym Wam raz i pewnie bym później rzuciła to w kąt i bym nie używała. A hajs by się wydał, bo żeby coś Wam tu więcej przetestować, to pewnie bym musiała zakupić z 4 te produkty przynajmniej. Czekajcie, wpuszczę Daisy. Żelowa maska dla zdrowego wyglądu skóry, rozświetlonej, intensywne nawilżenie. Zobaczymy. Taka maska, Bootsowa Glow, cała seria tego wyszła. Dobra. Pixi Retinol Tonic. Wybrałam ten, jeszcze był z kolagenem, ale niestety nie było małej pojemności, wzięłabym mniejszą. Dalej zakupiłam sobie Simple z Simple Illuminating Under Eye Hydrogel Mask. Maseczka hydrożelowa pod oczy. Masek pod oczy nigdy za wiele. Rzeczy zakupione w B&Q, czyli wałek, pędzelek. Pędzelek potrzebowałam jakiś taki właśnie mały do... się odkleja czy co? Mały paznokcie muszę zrobić. Nie wiem, kiedy to wszystko zrobię, słuchajcie. No dlatego tak bardzo mi potrzeba, słuchajcie, już holiday'a, wolnego po prostu potrzebuję, naprawdę. Bo to takie, nawet jak teraz miałam w poniedziałek, wtorek wolne i teraz na przykład mam, no to poniedziałek, wtorek też malowałam, też coś robiłam, jechałam, żeby jechać i coś kupić, to też pół dnia Wam zajmuje, praktycznie nawet można powiedzieć, że cały. Także to tak się nie da szybko, wiecie. Dobra, no taki o. Ważne, że jest cienki, on ma mi wchodzić tam w te takie miejsca, gdzie wałek po prostu nie wejdzie. Także to jest taka rzecz. No i wałek. Ale bardziej mi zależało na takiej małej rączce, bo ja mam taką długą. Ale Krzysio właśnie mówi, że niby on na przykład woli takimi gąbkowymi wałkami niż tymi takimi pluszowymi. Więc zobaczymy, może się też lepiej sprawdzi. Who knows? Także mamy i wałek, i mamy no, to, co się trzyma od wałka. Tak, taka nakładka jest, także zobaczymy. Wałek z tą właśnie końcówką. Zobaczymy, podobno się będzie lepiej malować, także zobaczymy. Dalej zakupiłam taki super glue Gorilla, on podobno jest dobry, więc mam nadzieję, że on przyklei tą moją nieszczęsną klamkę. No. Jeszcze raz.
No to co chciałaś ten. I kupiłam takie coś, bo Oliwia chciała sobie coś tam, jakieś zdjęcia wieszać i to są czyste sticky dots. Glue dots i to naklejacie podobno i na to przyklejacie po prostu coś tam, jakieś coś następne. Zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. To w ogóle jest niewidoczne, słuchajcie, ciekawe. Niby tam było napisane, że to w ogóle utrzymuje. Czy to było? Drewno, plastik, metal, szkło i malowane powierzchnie. Zobaczymy, czy się sprawdzi. No, zdjęcia to przyklei na 1000%, ale jestem ciekawa, jaką siłę to tutaj utrzyma. Dobra, dalej pędzelek następny. Czekajcie, muszę sobie też rozparcelować już od razu. Następny pędzelek, również wąski, tylko że z dłuższą rączką, tam gdzie nie będę miała jak dotrzeć, żeby, wiecie, nie brać tysiąca krzesełek. Taki długa rączka i też wąski, także mam nadzieję, że się fajnie spiszą. Także pędzelki już mam, jestem zaopatrzona. I teraz zakupy z... To są połączone, bo trochę będzie z Aldika. Zawsze mylę Aldik z Lidlem, nie wiem dlaczego, nie mamy u nas Lidla. Z Aldika i tu będą też kilka rzeczy właśnie z BM-a. Wzięłam drinka Plum and Pink Grapefruit Tonic z tonikiem, czyli takie coś, już jeden wypiłam właśnie u Krzysia. Dalej cytrynki do wody z cytryną. Wzięłam sobie taką siateczkę, która jest fajna na warzywa. Na warzywa, żeby przechowywać. Made in China. <laughs> No tak. Wszystko jasne. Dobra, zapach jakiś do toalety, perfumowany, zaraz wam powiem. Bardzo fajny zapach. Bardzo perfumowany, taki jak świeczka jakaś zapachowa, także mam nadzieję, że się sprawdzi. I tym możecie psikać nie tylko do toalety, możecie też spryskać po prostu w łazience tym zapachem. Także fajnie. Dalej zapas kawy. Wiecie, że ja lubię te kawy w Aldiku. Uwielbiam je. Dawno już mi się skończyły, już o nich nawet zapomniałam. Kupiłam tym razem chyba 4 i nakłoniłam Krzysia, żeby sobie też zakupił, więc kupił sobie jedną. Krzysio wybrał sobie tą biała czekolada i raspberry, czyli i malinę. Właśnie u niego piłam, bardzo dobra. Czuć i białą czekoladę, i malinę. Ja kupiłam jeszcze sherry cherry chocolate, czyli wiśniowa czekolada. Kupiłam o smaku karamel, bardzo ją lubiłam. I kupiłam Jaffa Cake, te takie delicje, ciastka delicjowe. Zobaczymy, jestem mega ciekawa, jak będzie to smakować. Powiem Wam, że ja to w ogóle sobie zaraz je pootwieram chyba wszystkie, dlatego że i tak będę mimo wszystko No, piła często, bardzo je lubię, także zapas tych kaw. Wybrałam wszystkie te, które lubię, po prostu. Nie brałam orzechowej, nie przepadam. Nie brałam, jeszcze jakiś tam był jeden o jakimś ciasteczko, coś tam, wiśniowe ciasteczko, to zamiast tego wzięłam po prostu wiśniową, a nie ciasteczkową i jeszcze coś jednego było. A, i Irish Coffee też nie brałam. Tutaj mamy te, zapomniałam jak one się nazywają, takie te Sharon Fruit. No, cokolwiek to znaczy, to takie owoce. Dalej kupiłam banany. Banany, banany, bo lubimy. Dalej kupiłam kociakom. Kociakom smakołyki! Gdzie jest Daisy? Teraz ich żałuję, nie? Tak? Lubisz, Lalu. Pokażę wam, żeby nie było, że kot nie umie tańczyć. Umiesz tańczyć? Lalo? No, prawie. No. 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 Tak. No. No. I zdobyła. Także bardzo lubią kociaki moje te smakołyki, ale ja wiem, że wszystkie koty lubią, także zaraz jeszcze muszę Daisy zawołać, bo jest na podwórku. Także lubię je, bo ich jest dużo. W Home Bargainsie płacicie prawie też i całego funta, ale za połowę ich, a tutaj jest ich dużo więcej. Także wzięłam takie i wzięłam takie. Także mają teraz zapas, mają 20 smakołyków zamiast powiedzmy tych 5, 6, 7. Dalej wzięłam szczypiorek. Dalej zakupiłam coś do kawy, Cake Bars, i to jest taka podróbka, zamiennik Marsa. Ja bardzo lubię. Jeżeli chodzi o te wszystkie batony typu Milky Way, Mars, Snickers i tak dalej, Bounty, to najbardziej lubiłam właśnie Marsa. Nie wiem dlaczego. Dalej wzięłam pizza subs, czyli takie dwie zapiekanki małe, także pomyślałam, że sobie z Oliwką tak szybko po prostu zjemy. Na szybkiego tutaj wzięłam miks sałat po prostu do kanapek. Dalej zakupiłam stejki i to są stejki hot and spicy. Także zaraz zobaczę, co Oliwia będzie chciała, to to zjemy, a dopiero potem wezmę się za resztę działania. Tu wziąłem sobie książeczkę, dalej przyprawy dwie, papryka i czosnek od razu, żeby uzupełnić sobie braki. I ostatnia rzecz to piersi z kurczaka, takie mniejsze, także też fajnie. I to by były wszystkie moje zakupy. Oprócz tego, tak jak mówię, ten scratcher, który za chwilę postaram się z Oliwią może złożyć, oraz kwiatek, który też jak podłączę, powieszę na nim lampki i ustawię tam, gdzie myślę, że będzie stał, to Wam to potem zupdate'uję.
Zaktualizuję. Także biorę się za układanie, za zjedzenie i za działanie. Mam nadzieję, a to jeszcze nie wszystko, dziewczyny, patrzcie, nic nie mówicie. Zapomniałam <laughs> jeszcze te lusterko, czyli tą podstawkę taką wzięłam do swojego prawdopodobnie pokoju albo pod tego kwiatka. To się jeszcze okaże. Nie wiem, ale wiem, że się przyda. Zobaczcie, jak stoicie. Więc uwielbiam te podkładki, one są przepiękne, przepięknie ozdabiają różnego rodzaju miejsca, powierzchnie i nie są drogie, bo 5 funtów taka podkładka, a te mniejsze chyba są po 3, tylko że już tych mniejszych nie było, były tylko te duże. Także ja taką dużą i tak potrzebowałam. Jeszcze wolałabym kwadratową, ale nie było. Więc to dalej muszę uzupełnić kotom piasek. Wzięłam te kryształkowe, od razu dwa opakowania. Tu zakupiłam coś, co może służyć jako śmietniczek i co może służyć jako doniczka. Ale jako doniczka nie wiem, czy nie będzie to za duże. Musiałabym to czymś tu wypełnić, więc będę nad tym myślała, bo też miałam plan, żeby takie kamyczki pokupować. Dużo kamyków albo tych takich cyrkoniowych, diamencikowych, zobaczę jeszcze. I użyć to jako kwiat, do tego kwiata, dlatego że on jest dość wysoki. Długi i chudy, więc on będzie tutaj fajnie pasował. Zapas baterii, bo już tam ta paczka mi się prawie że kończy. Tu jakaś nowość, Bubble, słuchajcie, ja wypróbuję to dziś na pewno i to są jakieś Crumble Bath and Body o zapachu piczki. Muszę Wam powiedzieć, ja to dzisiaj tak będę używać, zaraz Wam powiem, czy to pachnie piczką, czy nie. Jestem mega ciekawa, to było po niespełna 2 funty. Bardzo soczyście. Bardzo soczyście, także no dobrze, że napisane jest for bath only, don't drink or eat. Nie jedz, nie pij. Inspirowane herbatą. No, zobaczcie, jak to fajnie w ogóle wygląda. Super. Także wypróbujemy i wzięłam, to będą pewnie takie jak na zasadzie bomb. Więc bomby jakby, a tu wzięłam jeszcze to samo, tylko że sól do kąpieli. Też taka nowość w Home Bargainsie, sól do kąpieli o zapachu piczki. Także dziś będzie relaks. I jeszcze jedno to z zamysłem Oliwii. Ona lubi zapach, słuchajcie, to jest owocowa w ogóle wersja tego. I tutaj mamy watermelon. Ona bardzo lubi watermelon. No i pachnie. No i wali jak watermelon, ale strasznie soczyste, aż tak te ślinianki pracują, jak wąchacie. I to też są te kostki takie jak bomby, ukruszona bomba. Więc zobaczymy, jak się spiszą w kąpieli. No i właśnie taki ten pojemnik, on jest welurkowy, jest różowy, czyli będzie mi idealnie pasować tutaj. Tak, oberwałaś, Agnieszka? Nic się nie stało.
Ach, tu jest dykta pod spodem. No, przedobrzyłam jak zwykle. Czekajcie, dobra, już to dorwę to do końca. Takie ładne i to było za piątaka. No i teraz to już wszystko. Teraz to już wszystko, więc ja się biorę za układanie. Wołam Oliwię, pytam się, co jemy, chowam kawę, chowam wszystko. Wsypię tylko kociakom piasek, postawię tą donicę czy coś, sprawdzę, jak to będzie z tym drzewkiem. No i słyszymy się niebawem. I okidoki, czekajcie, próbuję Was tylko ustawić w miarę jakoś prosto, słuchajcie. Przyszła do mnie ta przesyłka, o której Wam powiedziałam. Nie wiem, na czym skończyliśmy tego vlożka. Czekajcie, z boku jeszcze Daisy siedzi. Ja jestem nieogar totalny, także wyglądam jak weź idź stąd i nie wracaj, ale to jest nieważne, bo nie ja jestem tutaj główną gwiazdą tego filmu, tylko to. To, dziewczyny, chłopaki, to, co się tutaj zadziało, to, co się tutaj dzieje i to, jak to pachnie, to nie mam na nic innego ochoty, jak po prostu wziąć coś stąd i pójść i zamknąć się w łazience. Dziewczyny, chłopaki, pokażę Wam, co zamówiłam z Avonu. Mega cieszę się, że mam teraz taką możliwość, że jest dziewczyna w UK, od której po prostu można zamawiać. Wyślę Wam katalog, możecie się z nią zgadać. Świetny kąt, ale wyglądam tragicznie, wiem. Ale dzisiaj malowałam i tak dalej, także dobra, czekajcie, chociaż może trochę włos rozpuszczę. Kontakt świetny, czas realizacji mega szybki, no po prostu super, po prostu super, ja Wam bardzo gorąco polecam. Nie zwracajcie może tak dzisiaj uwagi teraz na mnie. Jestem jeszcze przy sztucznym oświetleniu. Doświetlam się tutaj po prostu lampą, która stoi w rogu. No wiem, wiem, nie ogar, nieważne. Pokażę Wam, co wybrałam, na co się zdecydowałam. Są to takie perełki moje z przeszłości. Na pewno wiem, że tutaj już coś się wysypało. Zatrzęsła Wami... O, to pachnie. Jak to pachnie. Ja już chcę iść się kąpać. Tutaj są bomby, to znaczy były, one mi wypadły, ale to nawet dobrze, że wypadły, bo one się nie potłukły, ale całe pudełko. Wow, jak to pachnie. Nie sądziłam, że bomby z Avonu, w ogóle, że Avon ma bomby i że są tak fajne. Avon Fruit Fizz Bath Bombs, 3 razy po 100 gram. Kiwi, aż mi ślinka pociekła. Raspberry, mango i kiwi. No, czyż można chcieć coś więcej? Takie bomby do kąpieli. Za chwilę po prostu idę i którąś sobie wrzucam.
Dalej co wybrałam? Ja kochałam produkty, słuchajcie, jeżeli mogę Wam coś ja polecić, ja kocham produkty do kąpieli, jeżeli chodzi o Avon. Zawsze przez wszystkie lata, jakie zamawiałam, a naprawdę w Polsce jak mieszkałam, to bardzo często zamawiałam Avon. Później jak się przeprowadziłam do Szkocji, to przez chwilę, bo gdzieś znalazłam, pamiętam, jakąś konsultantkę. Później w Anglii również, ale już Wam o tym opowiadałam, że kontakt z nią i to taka cała sytuacja, ja musiałam jechać też specjalnie do stoku, żeby to sobie odbierać i tak dalej, i tak dalej. I to nie bardzo było mi na rękę, więc jakby niedługo to trwało. Odsunę Was może troszeczkę, o, będzie jakoś może trochę więcej widać. I powiem Wam, że mega, mega się cieszę. Tutaj od jednej dziewczyny kiedyś kupiłam na car boot sale. Byłam na car bootsie i dziewczyna była wyłożona dziewczyna była. I ona siedziała normalnie. Natomiast kosmetyki były, słuchajcie, wyłożone wszystkie. I też pamiętam, że coś wybierałam do kąpieli. Ja po prostu uwielbiałam produkty do kąpieli. Znowu tu coś wygląda po prostu fantastycznie. Super wygląda. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w kąpieli. I to jest, słuchajcie, Gelato Moments Vanilla Ice Cream z sojowym mleczkiem, z ekstraktem z mleczka sojowego. Mleka sojowego. Czekajcie, otwórzmy. Paznokcie jeszcze nie założyłam, słuchajcie, więc trochę mnie palce bolą. Słodkie, bardzo słodkie. Wiem, że to jest do kąpieli, to nic, to nie jest balsam, ale ja tak sobie sprawdzam zawsze zapachy. O, bardzo słodki. Słodki taki waniliowy, śmietankowy, trochę miodowy, bardzo słodki zapach, więc zobaczymy, jak się sprawdzi, czy będzie nawilżać ciało. Bardzo jestem tego ciekawa, także fajnie. Słodki, bardzo słodki, więc może faktycznie być bardzo waniliowo. Tutaj mam, co to jest? Aha, maseczki. A nie pamiętałam, że zamówiłam maseczki. No dobra, bardzo mnie to cieszy, bo już Wam mówiłam, że bardzo chciałam maseczek trochę przetestować. Tutaj mamy nabłyszczającą i to jest do każdego rodzaju skóry, do każdego typu cery, do każdego typu skóry, z różą, a tu z miodem. Na pewno bardziej mi będzie odpowiadać z miodem, nie wiem, czy zniosę zapach róży, zobaczymy, ale maseczki czuję, że są mocno nasączone. Czuć to przez paczkę, jest dość dużo chyba płynu, także sprawdzimy. Takie dwie maseczki zamówiłam u Marty, także oczywiście oznaczę Wam Martę tutaj, jeżeli ktoś ma ochotę lub jeżeli na przykład tutaj coś Wam przypadnie do gustu lub wpadnie Wam w oko, to oczywiście będziecie miały ochotę, będziecie mogły się zainspirować i zrobić sobie zamówienie u Marty. Ja Wam bardzo gorąco polecam. No i tu są moje cudeńka, na to czekałam w sumie najbardziej, to jest najcięższa rzecz tak naprawdę wysyłkowa, ale to jest coś, co ja kochałam. Ja te produkty uwielbiałam, po prostu uwielbiałam. Nie mogę, nie zapomnę, jak w ogóle było do kąpieli coś Celebr. Zrobili taką, to była taka seria, że Że właśnie chyba było coś i mgiełka chyba też była, mgiełka i coś. Ja bardzo lubiłam zapach Celebr w ogóle i później oni właśnie chyba wypuścili czy mgiełkę, czy coś do kąpieli. Wiem, że coś miałam jeszcze z tego Celebr. No i tu mamy Bubble Gum. Sporo wtedy tych zapachów ja używałam. Można powiedzieć, że za każdym razem ja wybierałam coś do kąpieli. O, jak guma balonowa. Wow. Bubble Gum. No Bubble Gum. Jest to Bubble Bath, czyli taka piana do kąpieli w przepięknym kolorze. To jest ta pojemność 1000. Ja zamawiałam 500 chyba. Kurde, teraz nie pamiętam, ale chyba zamawiałam 500. Nie wiem, czy takie wielkie zamawiałam. W każdym razie otrzymałam takie wielkie, to może i takie wielkie, nie wiem, ale mega się cieszę, bardzo się cieszę. Bubblegum, ale słuchajcie, jak guma balonowa. Po prostu jak guma balonowa, jak ten scrub taki z Lusha, też Bubblegum. No, super. Czy z The Body Shopu? Z The Body Shopu chyba. Już mi się mylą też. Nie, z Lusha. Z Lusha. Dobra, i jeszcze jeden domówiłam, wybrałam sobie dwa, jeden Bubblegum i drugi Cherry Blossom, to jest mój zapach, jeżeli chodzi o świeczki z kolei. Ja uwielbiam ten zapach w świeczkach. Mój kot w kuwecie. O, tak. O tak. Uwielbiam ten zapach, słuchajcie, we wszystkim. Uwielbiam go w świeczkach, uwielbiam go w płynie do płukania prania, w sprayu, w odświeżaczu, we wszystkim. Kwiat wiśni. Uwielbiam ten zapach. Tylko panie to kot w piaskownicy, chciałam powiedzieć. Zmęczona jestem, ale musiałam się z Wami tym podzielić. Także następny Bubble Bath, czyli piana do kąpieli. Tym razem o zapachu Cherry Blossom, czyli kwiat wiśni. Super. Dalej, ale się jaram. Moisturizing Hand Gel. To chyba nie zamówiłam. Ja nie wiem, czy to chyba, czy to nie było do czegoś, że jak coś tam się zamówi, to chyba dorzucają żel. Tak mi się wydaje. Bo ja go chyba nie zamawiałam. No raczej na pewno go nie zamawiałam. Ale bardzo się cieszę, że go dostałam. 60%, 64% alkoholu, 100 ml. Super. Naprawdę super do użytku teraz idealnie. Także wydaje mi się, że albo mógł być przy tym zamówieniu jakimś, że jak coś zamówicie z którejś tam chyba strony, to przyjdzie Wam właśnie żel, albo może po prostu od Marty dostałam w gratisie. Bardzo w każdym razie dziękuję. Odświeżająca maska z aloesem, to już jest coś bardziej dla mnie. A szkoda, że już sobie zrobiłam maseczkę. Gdybym wiedziała, to bym nie robiła. Taka maska. Także trzy maski do twarzy. Bardzo się cieszę. Maski w płachcie przetestuję i Wam zdam relację, która być może skradnie moje serce, a która być może nie. Także na pewno się dowiecie. Dalej, ta seria mnie bardzo ciekawiła. Nigdy tego nie miałam. I to jest też Bubble Bath, Lotus Flower i Piwonia. Uwaga.
OMG, ale oni, o, już musiałam <laughs> zamoczyć palucha, słuchajcie. Ale piękny. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z czymś z Ritualsa. Czekajcie. Coś w ogóle wąchałam takiego, kurde, z takich markowych rzeczy. Albo Rituals coś miał, albo coś koło Ritualsa co stało i też to były jakieś dyfuzory i jakieś rzeczy takie też do mycia. Bardzo ładny zapach. Piwonia Lotus Flower, czyli kwiat lotosu i piwonia. Piwoni zapach uwielbiam, co się też okazało. Bardzo ładny, taki orientalny troszeczkę, ale mocno kwiatowy. Bardzo fajny zapach, także taki produkt. Jak widzicie, poszłam po prostu w kąpiel. No, uwielbiam rzeczy do kąpieli. Tutaj mamy co? Odżywczo nawilżający olejek do kąpieli i pod prysznic. Wow, nawet jest po polsku, ale nie na wszystkich chyba było. Czy było? Jest, płyn do kąpieli. No, mamy. Super. Planet Spa z afrykańskim masłem shea. Nawilżający płyn do kąpieli i olejek, czyli jakby olejek do kąpieli nawilżający. Zobaczmy. O, shea, masło shea, ale cudownie. To pachnie jak lody jakieś. Jak creme brulee, słuchajcie. Ale cudowny zapach. Troszeczkę mi kawę przypomina, nie wiem, taki, ale świetny zapach. Trochę cynamonu, dziwny, ale bardzo, bardzo ładnie pachnący. Nie wiem, na co się dzisiaj zdecyduję, bo tu byłby miks po prostu zapachów. Cudowny zapach. Jak szukacie fajnego olejku ładnie pachnącego, to ja Wam na pewno ze względu na zapach go polecam. Zobaczymy, czy fajnie nawilża ciało w kąpieli. Jeżeli tak, to będzie to hit. Pachnie kozak, a cały czas tutaj czuję tą piwonię. O wow. Dobra, co tutaj mamy? Lip oil, a to już sobie przypominam, te dwa olejki zamawiałam jeden. No wiecie co, ja nie wiem, czy kurde mi Marta coś nie podorzucała do tej paczki, bo mi się wydaje, że ja zamówiłam jeden. Na 1000% zamówiłam jeden. Marta, ty się musisz do mnie odezwać, słuchaj, koniecznie poza prywatnie, bo ja nie wiem, czy ja nie dostałam coś w gratisie. No, bo mi się wydaje, że zamawiałam chyba tylko jeden. Zgłupiałam już teraz, nie pamiętam już, co zamawiałam. Shimmering Petal i Blossom. Dwa olejki do ust. Ja jestem maniaczka olejków do ust, więc jak je zobaczyłam, to musiałam je mieć. Sprawdźmy. No ładnie to wygląda w opakowaniu. Powiem Wam, że w ogóle jestem w szoku, jak teraz Avon się też rozwinął, jeżeli chodzi o opakowania. Kiedyś one były takie zwykłe, proste. Teraz są po prostu takie ładne. Ładne, wyglądające na takie wcale nie tanie rzeczy.
Musiałam to zrobić. No i co? I chyba spróbujemy, co? Ale świetny aplikator. O, jakie słodkie. Ładnie pachnie. Pachnie. Jakie to mięciusie. To mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że się z tym produktem chyba polubię. A efekt 1000 razy lepszy niż, słuchajcie, w tym balsamie, który z Huda Beauty, który mam 2 dni, wygląda już tak i który rzekomo miał tak pięknie nabłyszczać, a nie robił zupełnie nic, nawet nie nawilża, można powiedzieć śmiało. Także to nie ma nawilżać, ale to jest olejek, słuchajcie, do ust i zobaczcie. Jedno pociągnięcie i jest po prostu super błysk. Coś czuję, że się polubię z tymi błyszczykami. Wszystkie ceny, wszystkie linki do tych produktów postaram się Wam wypisać w opisie pod filmem, żebyście mogły sobie bezpośrednio przejść do tych rzeczy, które po prostu ja zamówiłam. Odżywczy błyszczyk, ten olejek do ust. Super sprawa. Nie wiedziałam nawet. Tak wygląda. Opakowanie niekoniecznie, ale liczy się zawartość. I tutaj mamy Blossom. I to jest ten ciemniejszy chyba. O, że jakiś ty ciemny. Tak, teraz już wiem, że zamówiłam jeden, bo ten był właśnie chyba dla mnie za ciemny. Mi się wydawał, że będzie za ciemny. Jeju, wszystko nałożę. Ale będą cudowne. Podstawowa rzecz, jaka mnie ujmuje, to jest, słuchajcie, miękkość aplikatora. Narzekałam Wam ostatnio na aplikator z Revolution. W Revolution ten aplikator w tym produkcie, którego tutaj chyba nie mam. O, mowa o tych. Widzicie, wszędzie mam błyszczyki. O tych to jest w ogóle bez porównania. Bez porównania. Nie pamiętam ceny tego błyszczyku. Sprawdziłabym, ale używam teraz telefonu. Wszystko Wam podlinkuję, ale czuję, że się polubię bardzo z tymi produktami do ust. Przepiękny błysk, przepiękny gloss. Oby tylko nie farbował tak na różowo, to będzie naprawdę super. Ale chyba nie powinien. Ale smaczny. Takie słodkie, soczyste bardzo w ogóle. Gdzie tutaj jesteś? Czy tylko jest napisane olejek? Tak, olejek do ust. Nie jest nic napisane, że będzie barwić. Jeżeli nie będzie barwić, nic nie ma o tym, to będzie sztos. To będę je bardzo lubić i myślę, że przy nich bym została. Dalej. Tu jest rzecz następna. Co tu ja zamówiłam? Holochrome Lip Glow. Show Glow. Nie zamówiłam tego. Ja nie wiem, czy Marta po prostu nie zrobiła sobie jakichś jaj. Na pewno tego nie zamówiłam. Nie zamówiłam tego, bo ja nie używam takich chromatycznych rzeczy do ust, ani metalicznych. Więc coś czuję, że albo to właśnie było od jakiejś kwoty czy coś, albo po prostu dostałam prezent. Nie wiem, dlaczego wącham. Sprawdźmy. Na razie nic mi nie posmarowało. Czekajcie, nie nabrałam w ogóle. Może to nie będzie takie chromatyczne.
Pachnie to jakoś. No i taki kolor. O, on się będzie tak mienił, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie na ustach. Jak będzie taki brąz, no to nie, bo to taka kupa trochę. Ale jak będzie się tak odbijał światłem, to myślę, że może to być coś fajnego. Może to być taki nudziakowy. Także myślę, że to jest chyba w prezencie, bo ja tego nie zamawiałam. Także Marta, nakopię Ci do tyłka. Bardzo Ci dziękuję. Było niepotrzebne i wydaje mi się, że tutaj też tego nie zamawiałam, tego jednego. Wydaje mi się, że poszłam tylko w ten jasny. No i wahałam się, czy zamawiałam już teraz maski, nie? Może, że maski zamówiłam, bo ja maski chciałam. Ale tutaj to chyba nie wiem, czy to nie był po prostu sprezentowane, czy to nie było. Muszę zerknąć moje zamówienie. A fajnie pachnie. Dobra, i lećmy dalej. Tutaj dostałam jakiś zapaszek. O, nowy.